Kto chce chrupki? Proszę, Murzynek. Norka. Norka. Muziu, nie wolno. Ty jesteś taki trochę. Norka, jedz szybko. Karusia. Karo. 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 Ślicznie. Szancia teraz. Szancia. Szancia. O. Alfik. Proszę, pro. Alf. Alf. Teraz Buster. Buster. Proszę tu do tablicy. Pimpali. Proszę. Ronia. Ronia. Ronia mówię. Tak? Nie Szanta i nie Pimpek, tylko Ronia. Ronia. Pineska. Czy ty dostałaś już? No nieważne. Pineska. Pimpuniu. Pineska. Yy, kto jeszcze? <laughs> No takie mam statko. Noreczka. Tak, Noreczka. Jeszcze możemy jechać. Karusia. Karusia. Ojejku, jejku. Basterek. Szanta. Szanta do tablicy. Szanta. Ty jesteś taki, wiesz co, zjadliwy mały. Alfik. No, Alfik to och, jest boski. Pimpuś. Proszę. Norka, Norka moja kochana sunia. I Pineska czeka grzecznie, proszę. I Ronia, i to już koniec. Ronia. I już, no. Takie mam statko. <laughs> No dobra. No dobra, dobra, już. <laughs>